Dekoracyjne lampy stołowe GLITTER Rabalux. Stylowe lampki nocne, z fajnym hipnotyzującym efektem lawy. Lampy lawowe mogą pomóc zredukować stres, tworząc odprężającą i uspokajającą atmosferę. Powolny, płynny ruch płynu może być wizualnie kojący i pomóc odwrócić uwagę od stresujących myśli. Miękkie, ciepłe światło emitowane przez lampę może również pomóc w stworzeniu odprężającej atmosfery i wywołać uczucie spokoju i wyciszenia. Ponadto wiele osób uważa lampy lawowe w stylu retro za nostalgiczne i pocieszające, co może również przyczynić się do zmniejszenia stresu. Ogólnie rzecz biorąc, lampy lawowe mogą być użytecznym narzędziem w promowaniu relaksu i zmniejszaniu stresu w środowisku domowym lub biurowym. Linki do lamp mogą Państwo znaleźć w opisie pod wideo.